Cześć, w konsoli Nintendo Switch pojawiła się właśnie bardzo ciekawa funkcja, na którą czekali fani. Tą funkcją jest, trzymam odwrotnie, tą funkcją jest obsługa słuchawek Bluetooth. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić tego Switcha w wersji drugiej, który już jest na rynku, albo Switcha OLEDowego, który zaraz trafi na rynek, względnie takie te słuchawki Huawei FreeBuds 4i, które nie są drogie i które sam polecam, to linki do tych właśnie produktów znajdziecie w opisie tego filmu. Prowadzą one do znalezionych przez nas okazji na Allegro. Co tu dużo mówić, brak tej obsługi słuchawek bezprzewodowych był jedną z największych wad Switcha, bo nie mamy tutaj do czynienia z konsolą stricte stacjonarną jak Xbox czy PlayStation, tylko z konsolą przenośną, którą mamy zawsze przy sobie. A jako że większość z nas już używa tych słuchawek bezprzewodowych, to ciąganie ze sobą dodatkowych pchełek na kablu po to, żeby grać na nich tylko na Switchu, było uciążliwe. Teraz możemy ze słuchawkami przewodowymi się pożegnać, ponieważ funkcja Bluetooth Audio pojawiła się na Switchu. Teraz szybko Wam pokażę, jak z tej funkcji skorzystać. Pamiętajcie, że żeby to zrobić, musicie najpierw zaktualizować konsolę do najnowszej wersji, żeby miała jak najnowsze oprogramowanie. I kiedy już to zrobimy, ja to zrobiłem, wystarczy, że wejdziemy tutaj w ustawienia System Settings, przejedziemy trochę w dół do funkcji Bluetooth Audio, wybierzemy Dodaj urządzenie. Teraz sprawiamy, żeby to urządzenie było wyszukiwalne. Ja mam słuchawki Huawei FreeBuds 4i, więc muszę nacisnąć przycisk tutaj z boku i musimy chwilę poczekać, aż Switch je wykryje. O, wykrył je. Klikamy, całość się łączy i już jest połączona. I tutaj warto zwrócić uwagę na te komunikaty, które się znajdują. Ja Wam je na szybko przetłumaczę, bo przede wszystkim można podłączyć maksymalnie dwa urządzenia przy użyciu Bluetooth. Oznacza to, że jeżeli stawiacie sobie Switcha, macie te dwa Joy-Cony, które nie działają po Bluetooth, podepniecie jeszcze jednego pada i chcecie z jakiegoś powodu jeszcze korzystać ze słuchawek bezprzewodowych, rzadko się zdarzy taki scenariusz, ale czemu nie? No to więcej już padów na przykład nie podłączycie. Do tego Bluetooth Audio nie będzie działać, jeżeli Switch będzie korzystać z komunikacji lokalnej. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Ja na przykład testowałem te słuchawki na grze Pokémon Sword oraz Pokémon Shield. I tam na początku te słuchawki działały, po czym po chwili się rozłączały. Ja nie wiedziałem, o co chodzi, trochę się martwiłem, że to źle działa, a później sobie przypomniałem, że jeżeli gra nie jest podpięta ręcznie do internetu, bo to trzeba włączyć tę funkcję ręcznie, no to wtedy korzysta z komunikacji lokalnej i wyszukuje innych trenerów Pokémon w pobliżu.
Kiedy podłączyłem się do internetu, ten problem ustał, chyba że wyłączyłem grę i znowu ją włączyłem, bo wtedy znowu gra nie była podłączona do internetu, tylko korzystała z sieci lokalnej. To jest dosyć spory problem, ponieważ oznacza to, że w niektórych tytułach, na przykład w tych Pokemonach, jeżeli nie będziemy podpięci do internetu, to ze słuchawek bezprzewodowych nie skorzystamy, bo tej łączności lokalnej nie da się wyłączyć. Nie martwcie się jednak zbytnio tym problemem, bo dotyczy on zdecydowanej mniejszości gier, ponieważ bardzo mała liczba tytułów wymusza ciągłe działanie tej łączności lokalnej, kiedy nie jesteście podłączeni do internetu. Czyli jeżeli na przykład chcecie grać w Zelda Breath of the Wild, no to bez problemu te słuchawki będą Wam działać cały czas, nawet w autobusie, tramwaju albo innym środowisku, kiedy będziecie bez sieci. Kolejny komunikat od Nintendo to jest fakt, że ze słuchawek można korzystać, ale nie działają ich mikrofony. I wiadomo, że to jest pewien minus, ale Nintendo troszeczkę nas do tego przyzwyczaiło, że nie pozwala zbytnio na komunikację głosową między graczami, chyba że macie oddzielny smartfon, aplikacje i tak dalej, ale to nie ma nic wspólnego z wygodą. Ostatnim ostrzeżeniem od Nintendo jest fakt, że korzystając ze słuchawek bezprzewodowych możemy odczuwać pewnego rodzaju laga, czyli mówiąc po polsku opóźnienie. I tak faktycznie jest. Kiedy korzystam z tych słuchawek i gram, no to w sumie nie czuję różnicy, ale kiedy szybko naciskam przyciski, na przykład żeby na siłę przesuwać się po menu, to ten problem faktycznie występuje, jeżeli to można nazwać problemem, bo faktycznie trzeba go wymusić. Porównując to z donglami, które do tej pory podpinano do Switcha, żeby móc korzystać ze słuchawek Bluetooth, no to tutaj ta funkcja działa znacznie lepiej, bo korzystałem z kilku dongli i opóźnienia były znacznie większe na tych donglach niż na wbudowanej funkcji działającej ze słuchawkami. Jeżeli chodzi o techniczne sprawy, to tutaj Nintendo wykorzystuje kodek SBC, czyli najbardziej podstawowy. Z jednej strony daje on największą kompatybilność, z drugiej jednak daje najgorszą jakość dźwięku. Jednak pamiętajmy, że Switch to nie jest kino domowe. Na nim nie oglądamy filmów, na nim nie słuchamy muzyki, na nim po prostu gramy w gry. No i też jakość grafiki i dźwięku na Nintendo Switch nie jest na tyle wysoka, żeby przejmować się właśnie tym, że zastosowano jakiś gorszy kodek. Jak dla mnie jest on wystarczający. Pojawiły się też oczywiście pierwsze problemy, których sam u siebie na tym moim Switchu nie zaobserwowałem, bo część zagranicznych redakcji mówi, że po podłączeniu słuchawek Bluetooth Switch wybudza się przez 10 albo nawet przez 30 sekund. To jest bardzo uciążliwe. Ja próbowałem ten problem wymusić, absolutnie mi się nie udało, więc więcej nie mogę Wam o nim powiedzieć. Jednak powinniście mieć świadomość, że właśnie taki problem może wystąpić. Jest bardzo małe prawdopodobieństwo tego, ale lepiej o tym pamiętać i się przygotować na ewentualne problemy. Tak na koniec to już pamiętajcie, że jak chcecie kupić Switcha zwykłego, tego OLEDowego, co zaraz się pojawi, Albo te moje ulubione słuchawki Huawei FreeBuds 4i, to linki właśnie do tych produktów znajdują się w opisie tego filmu, prowadzą one do znalezionych przez nas okazji na Allegro. No i co tu dużo mówić, tak podsumowując, generalnie cieszę się, że ta funkcja na Nintendo się pojawiła, że w końcu mogę korzystać na tej konsoli ze słuchawek bezprzewodowych. Jednak pamiętajmy o tym, że ten Switch wyszedł po prostu w 2017 roku, ponad 4 lata temu i nie dało się, nie dało się, było niemożliwe, proszę dokupić sobie jakieś dongle, firmy, krzak. A tutaj nagle okazuje się, że wystarczy aktualizacja systemu i wszystko działa tak, jak powinno. I tak naprawdę nie wiem, co o tym myśleć, bo to jest strasznie niepoważne ze strony Nintendo, bo z jednej strony cieszę się, że ta funkcja jest, a z drugiej to pokazuje, jak Nintendo do tej pory nie dbało o graczy pod tym względem. Być może przestraszyli się trochę, że bardziej rozbudowany Steam Deck trafi na rynek, być może inne czynniki zadziałały, może chcieli wprowadzić nową funkcję przed wprowadzaniem modelu z ekranem OLED. Nie wiem, co zdecydowało o tym, że ta funkcja się pojawiła, ale dobrze, że ona jest. Jednak szkoda, że Nintendo zajęło to prawie pół dekady.